I kolejne losowanko. Dzień dobry bardzo. Już nawet nie wiem, czy tu coś jeszcze jest. O, mam coś, mam coś, mam coś. Aaaa! Mam hak. Hak. Po co mnie ten hak, panie? A po to, żeby na przykład na statywie coś powiesić. W sensie, jeżeli mamy jakiś statyw, nie wszystkie mają na przykład możliwość obciążenia, to mają przeważnie miejsce na to obciążenie, żeby zawiesić karabińczyk. Możemy powiesić taki haczyk, tutaj powiesić sobie jakiś plecak. Ja tych haków używam w studio u siebie przy regałach. Mam takie metalowe, takie blaszane regały przy ścianach i tam w tych bokach, w tych nogach, w tych kątownikach, tam są takie dziurki i te haczki fajnie wchodzą w te dziurki. I później taki hak mi wisi przy takim regale i jak mam regał już zawalony wszystkim, to tutaj mogę sobie powiesić na przykład blendę. I sobie wisi. I się nie wala po studio, tylko sobie wisi. Także jest to aspekt bardzo praktyczny. Na śrubie statywu takiego solidniejszego, na przykład jak C-standu, możemy zawiesić taki hak. Tam powiesić sobie, nie wiem, butelkę z wodą, jak ma uchwyt, te z filtrami mają na przykład uchwyt. Są to fajne rzeczy, także takie głupie haki. Te są, czy te są z Ikei? W dziale kuchennym w Ikei możecie znaleźć te haki do wieszania tam jakiś pierdół i one są pakowane po kilka sztuk. Są różne rozmiary ogólnie tych haków. Niektóre są okrągłe, niektóre są tak jak ten na przykład płaski, także jak nie majta się za bardzo, jeżeli ma na płaską powierzchnię go zawiesicie. Także jest spoko, mi się niejednokrotnie w studio przydał. No i to by było na tyle, moi mili. Okazało się, że hak był ostatni, wora przetrzepałem, nic tam w środku nie było. Pusty wór po 24 dniach. Dobiliśmy do końca, 24 dni. Wesołych świąt, moi kochani. Mam nadzieję, że seria Wam się podobała. Zostawcie tam łapki, subskrypcje, komentarze, wszystko. Nie przedłużając, wesołych świąt i do zobaczenia w następnym filmie. Hej!